سموكم.
Recruits needed, sire.
Wiesz co, Andrzeju? Ja ci powiem tak.
Co?
Nadal mało mam piekarni.
Andrzeju? A nie Resch?
Resch, Andrzej. Co to za różnica?
No i tak będziemy sobie po imionach mówić albo po niku.
Dobrze.
سموكم.
Resch. Bo ja się wolę nie afiszować z moim imieniem.
Recruits needed, sire. Recruits needed, sire.
لنصرك. نزحف.
Resch, Resch, Resch. Co tam powiesz?
Dlaczego wstydzisz się imienia Maria?
What can we help?
Przecież to bardzo męskie imię.
Co?
Constructing siege equipment.
<laughs>
Coś ty pił?
Nic nie wiem.
Nic nie pił, nie, nie. Masz rację, ty nie pijesz, ty chlejesz. Przepraszam.
Tak.
Zwracam honorki.
الحصان سريع.
Recruits needed, sire.
الحصان سريع. إلى نهايات الأرض. إلى نهايات الأرض. الحصان سريع.
Witajcie w serii Jak zhakować konto.
Needed, sire.
W sumie taka seria by się sprawdziła, nie?
Resch, ja ci powiem tak. Resch, mamy problem.
Jaki?
22-minutowy odcinek już jest.
No kurde, no. No to się go podzieli. Chyba tam, wiesz, w Sony czy w Kantasi tam zrobisz.
No dobrze, możemy zrobić też te. Nie ścinki, tylko...
We are under attack.
Podzielić go na dwa.
A można, można.
Calculating. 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 Your Grace.
Kto się tam czai?
Czy mi się wydaje, czy grzmi?
Wydaje ci się.
O, tam jakieś trzaśnięcie drzwiami było, także nie przejmujcie się.
بأمرك. اركب.
Było słychać?
This device requires skilled engineers.
No właśnie nie.
No, to myślałem, że mój mikrofon bardziej zbiera.
Spokojnie, wyprofiluje się go i będzie zbierał jak ta lala.
Not enough goods.
Ja nie chcę, żeby zbierał właśnie.
No co ja ci poradzę, no. O, przepraszam, przepraszam.
Za co? Wytnijcie to drzewo. Nie wytrzymam. <clears throat> Dwa drzewa na bramie mi zostawili. Jak ja tu mam zrobić most zwodzony?
Jeszcze raz, aha, na rosół. W pół do czwartej postawić wodę na rosół? Aha, chodzi ci, że w pół do czwartej mam wodę. Dobra, dobra. Czyli naczynia i ten garczek.
Nie no, ewidentnie grzmi.
Przepraszam, ja tu miałem taką rozmowę.
Ewidentnie.
No ja jeszcze jestem niepełnoletni, więc no przepraszam, no.
<laughs> Chłopie. A ja tu mówiłem, jak tu u mnie grzmi.
This device requires skilled engineers.
I u ciebie zresztą też. Czyli wyjrzę przez balkon.
إلى نهايات الأرض.
No właśnie u mnie nic nie grzmi.
ننتظر.
Ja mam otwarte okno.
إلى نهايات الأرض.
No to chłopie, chmury są.
Takie średnie.
Jak może nie grzmieć?
Znaczy ja mam pokój od północy, więc tu za dużo chmur nie widzę.
No właśnie. A nie, to nie grzmiało, to moja babcia waliła w stół głową. Sorry.
Sprytna babcia.
No, wali w stół głową. <laughs> Nie no, żartuję.
سوف تتم.
<clears throat>
طريق طويل.
Dlaczego mi łucznicy w ten sposób patrują teren?
Bo mogą.
No a nie powinni móc.
نحن في خدمتك. نحن تحت أمرك. سنترك حالا.
سموكم. هلم.
Widzę, że ty strasznie dużo tutaj inwestujesz w łuczników.
كما ترغب. نزحف.
Wiesz, no, staram się jak najwięcej.
لنصرك. سنترك حالا.
No ja wiem, co zrobię już.
سوف تتم. هلم. نحن في خدمتك.
Dobra, mam 150, 162 mieczników, czyli zbrojnych. I pikinierów mam
سموكم.
Recruits needed, sire.
92.
Podziwiam ci twój upór.
O właśnie.
سموكم.
A ja tak czuję, że to będzie słabe. Ja tu muszę trochę więcej zrobić rzeczy obronnych.
نحن تحت أمرك. نزحف. سموكم.
Recruits needed, sire.
Dobra, ja tu się już przygotowuję powoli.
Gratuluję.
سموكم. سنترك حالا.
Ci, co mają robić, to robią.
Nie ma jak sobie rąbnąć mur na wydmach. Tak to się chyba nazywają.
سموكم.
Recruits needed, sire.
Dobra.
Can't place that there, my lord.
To co, już trzaskać zapis i idę na ciebie.
Więc poczekaj jeszcze chwileczkę, mógłbyś.
No.
Can't place that there, my lord.
Ja się nie przedrę, ale spróbuję.
Can't place that there, my lord.
Próbować zawsze można, tak?
كما ترغب.
Dobra, jak chcesz, to możesz, to zapraszam.
هلم.
Saving.
Na autosave'ie.
Jak na autosave.
مولاي.
To zapisz normalnie, a nie na autosave'a.
Recruits needed, sire.
Bo on nie działa jak powinien. Przynajmniej w tej wersji.
Saving.
Dobra.
Work halted, my lord.
Saving.
Work halted, my lord.
مولاي.
Ja tu widzę jeszcze niewykorzystane jednostki.
Recruits needed, sire.
U ciebie czy u mnie?
U mnie.
مولاي.
Recruits needed, sire.
Możliwe.
مولاي.
You are the second greatest.
Work halted, my lord. This building is currently my lord. This building is currently functioning, my lord.
Dobra, jeszcze wszystkich z murów ściągnę.
A ja odkryłem fajny sposób, aby szybko
This building has no labor, sire.
zrekrutować sobie większą ilość żołnierzy.
Work halted, my lord.
Jaki?
Work halted, my lord.
Mianowicie chwilowo blokujesz wszelki dostęp
مولاي.
Recruits needed, sire.
do na przykład takich rzeczy jak kopalnia żelaza, czy drwale, czy kamieniołomy.
Work halted, my lord.
No.
Work halted, my lord.
No i rekrutujesz sobie żołnierzy w tym sposobem.
مولاي.
Bo nagle, wiesz, ci wszyscy chłopi wracają do ogniska.
Recruits needed, sire.
نحييك. إلى الأمام.
Chociaż nie zostańcie tu.
للشجاعة. نقف على استعداد.
We are under attack.
Under attack.
Powinienem cię wybić. Ci konie przynajmniej.
الحصان سريع.
O się chłopie zdziwisz.
Recruits needed, sire.
Właśnie, konnice mają większy zasięg.
الحصان سريع.
Dla mnie to konie to
مولاي.
mają taki taki...
الحصان سريع.
Zresztą zaraz ci pokażę, o co mi chodzi.
Recruits needed, sire.
أمرك يا مولاي.
الفرس تعدو. إلى نهاية الأرض.
Dobra.
لا من أسرع. نحن أبطال.
Kurde, te twoje oddziały jest jak z podziemi wręcz.
كلنا جاهز.
Tak.
أعيش في خدمتكم.
الحصان سريع.
Resch, staram się, staram się.
Recruits needed, sire.
Naprawdę się staram.
Work halted, my lord.
Widzę.
This building is currently. This building is currently halted, my lord.
الحصان سريع.
O, jak ci skosiło je.
اركب مثل الريح.
Wybijesz mi wszystkich, ale okej.
Nawet do murów nie dotrzesz. Ile tam masz żołnierzy na dole, co atakują moją konnicę?
Tego nie wiem. Co mówisz?
Ilu was jest tam na dole, co atakuje aktualnie moją konnicę? Znaczy, co zniszczyło moją konnicę? Łącznie. Możesz mi powiedzieć?
Teraz?
Tak, teraz.
56.
No, trochę mi tu widzę, że łuczników zabiłeś.
سموكم.
Gold needed.
لنصرك. سوف تتم.
Już uzupełniam.
نذهب.
Vanquished.
سموكم.
Gold stocks are too low, sire.
Not enough goods. Not enough goods. Not enough goods.
سموكم.
Recruits needed, sire.
You are the second greatest lord.
أمرك.
سنترك حالا.
نحن في خدمتك. نحن تحت أمرك.
A valiant effort.
Resch, Resch, o ty pieronie.
Wood needed. Wood needed.
I tak widzicie klęskę mojej armii.
Your ally.
<laughs> Ej, kurde, właśnie zapomnieliśmy o gadaniu.
نحييك. نقف على استعداد. للمجد.
My marsz!
You need something built. Can't place that there, my lord.
Dobra.
Constructing siege equipment. Constructing siege equipment.
Glorious.
سموكم.
Recruits needed, sire.
مولاي.
Może byśmy coś gadali, bo to tak trochę ten odcinek taki troszeczkę bez gadania.
A proszę bardzo, proszę bardzo, co chcesz wiedzieć?
Nic nie chcę. <laughs>
لنصرك. مستحيل.
مستحيل. سوف تتم. مستحيل.
Dobra. Tu widzę, że troszeczkę
Mnie zastanawia,
ci wytłukłem.
نحن في خدمتك.
jak... Nie no, idą, no to...
هلم. نحن تحت أمرك.
Zbugowali mi się przez chwilę moi kochani łucznicy.
سموكم.
No dostajcie!
طريق طويل.
أمرك يا مولاي.
Katapulty!
أعيش في خدمتكم.
Czego twoi ludzie nie zostają?
أمرك. إلى الأمام.
No. Już jedno poszło się rypać.
نحييك.
Saving.
<laughs>
نقف على استعداد.
O ty!
مولاي.
Mistrzu, trochę przemyślałem to.
Tutaj wbiłeś mi troszeczkę już wojska.
يا مولاي.
I tak ci to są trochę, że tak powiem.
أعيش في خدمتكم.
Dobra, nie dojdę do twojego króla, nie ma szans.
أمرك.
You are the second greatest lord.
للشجاعة.
Może, kurde. Za dużo ich tracę.
نحييك.
Jeszcze zanim przedrą się przez ten... Nie dam rady.
Quest.
لنرحل. مستحيل. مستحيل.
Dobra, jeszcze jest szansa. I taka tycia, dopóki ich nie wybiją.
مولاي.
Znaczy moich. Ale jesteś jeszcze? MC.
Jestem, jestem, chłopie.
Halo?
To jeszcze nie koniec.
نقف على استعداد.
Nie gadaj, że tam jest smoła.
Jeszcze nie zginęliśmy. Póki my żyjemy.
Dobra, dam radę.
Recruits needed, sire. The Lord is under attack.
Jest! Wygrano! Jest! Lord MC został zabity przeze mnie. Dobra, mamy nadzieję, że się podobało.
Dziękujemy.
Nie zapomnijcie ocenić filmiku i do usłyszenia.
Dziękujemy!
Cześć!